Witajcie moi drodzy w najnowszym filmie. Dziś pokażę Wam ubranka, które kupiłam dla rebornów i nie tylko, ponieważ ostatnio byłam wysłać paczkę do Olgi bodajże, a tak ma na imię, sorry jeżeli coś przekręciłam, z zawieszkami. I obok paczkomatu mamy taki fajny ciucholand. Akurat w tym dniu, kiedy tam byłam, było wszystko po złotówce. Było już po 16, więc dość późno, więc przypuszczałam, że tam już nic ciekawego może nie być. No ale jak się okazało, byłam w dużym błędzie, ponieważ zostało jeszcze dużo naprawdę pięknych ubranek po złotówce, więc to naprawdę super. Później na drugi dzień tam była jeszcze dostawa towaru i wczoraj było też dokładanie, więc 3 dni z rzędu sobie zrobiłam taki maraton ciuchowy. Kupiłam parę toreb rzeczy przepięknych i tutaj Wam pokażę takie, które przesegregowałam dla laleczek. Część z tych rzeczy wzięłam dla dziewczyn, właśnie będę potem robić zdjęcia i wrzucę je na grupę, żeby sobie mogły dziewczyny, te, które chcą, kupić parę ubranek właśnie w takich cenach niskich, jak ja kupowałam w tym Ciucholandzie, ponieważ nawet jeżeli nie ma tam promocji, to te rzeczy są za naprawdę przystępne ceny. Tak jak ten pajacyk, który ma na sobie Wojtuś, kupiłam, on był najdroższy ze wszystkiego, bo kosztował 11 zł. Tutaj ten rampersik z Nexta, on jest z Nexta z gąską taką piękną, wyhaftowaną, nie wiem, czy to dobrze widać. Zaraz zrobię zbliżenie, to może będzie to lepiej widoczne. On kosztował 3,50. I tutaj ten kwiatuszkowy bodziak, który ma Emi na sobie, też kosztował chyba 2,50, więc naprawdę ceny są super. I dużo było tam takich pięknych rzeczy i bardzo dużo na rozmiar 44, czyli taki rozmiar jak dla Arii. A wiem, że Daria chce sobie kupić Arię, więc trochę takich rzeczy na prezent właśnie dla Darii, jak będzie kupowała nową laleczkę, też wzięłam. No i kupiłam też trochę rzeczy dla Zuzi w prezencie i właśnie dla Darii i dla jej obecnego Stasia. Mam nadzieję, że rzeczy będą się podobać obu dziewczynom, ale zaraz Wam pokażę, co to jest dokładnie. Tutaj sobie możecie dokładnie zobaczyć ten nadruk na tym rompersie. A jeszcze Wam nie mówiłam, bo zastanawiam się nad sprzedażą jednej z lal i nad zamówieniem Gideonka od Basi Smolińskiej. Ale jeżeli bym miała którąś z lalek sprzedać, to pewnie byłaby to Lulu. No ale na pewno nie teraz, to jest jeszcze temat do przemyślenia. I na razie nic nie mówię na pewno, więc też proszę nie pisać i nie pytać o to, czy Lulu jest na sprzedaż, czy którakolwiek inna z moich lal, bo to nie jest jeszcze temat w 100% przemyślany.
No i zobaczymy, co z tego wyniknie. No, dziś tak jeszcze na szybko pokażę Wam komodę Emilki, czyli Twinka. Jak widzicie, w czapeczkach jest tu jeden wielki bajzel na kółkach, bo to są wszystkie czapeczki, akurat w tej komodzie trzymam <clears throat> od wszystkich laleczek, więc tutaj jest po prostu miszmasz. A jak czegoś szukam, to jest po prostu masakra. Tutaj są też płyty brzuszne. A tutaj trzymam opaski na główki. O, tu jeszcze jest spray, czyli odżywka do włosów, której używam dla laleczek do rozczesywania i do nabłyszczania moherku. Bardzo fajny. I akurat chyba ten najbardziej mi się sprawdził ze wszystkich. A w kolejnej szufladzie mamy skarpetusie. O, tu buciki się jeszcze zaplątały. Łapki niedrapki, to też są wszystkich lalek. No a tutaj są już typowo Emilki, czyli bodziaki na krótki rękaw. Tak, tu są te bodziaczki. A i też bluzeczki widzę też z krótkim rękawkiem, też tu się zahaczyły. Tutaj są rampersiki i sukieneczki. A tutaj białe body i z długim, i z krótkim rękawkiem. Wszystkie takie w jasnych kolorach, białych. Następnie mamy spodenki i kompleciki. Tutaj też są włożone wszystkie kompleciki. Już tutaj taki trochę bajzel się zrobił, bo tutaj czegoś szukam i jak widać tu opaska odfrunęła mi od tego kompleciku. Tutaj też jest taki lekki bajzel. A na samym dole mamy pajacyki i body z długim rękawem i bluzeczki z długim rękawem. Tutaj chyba jest najbardziej posprzątane. Tutaj mamy wszystkie pajacyki nasze. Znaczy nasze. Te, które są dobre na Emilkę. Tutaj też budziaki z długim rękawem. Tutaj też pajacyki. Dalej też są pajacyki. O, tutaj są włożone takie pajacyki, trzy, które mam takie same, więc też dla wszystkich trzech lal są dobre. No jest tu tego trochę. I tutaj są jeszcze bluzeczki z długim rękawkiem. A tu są bodziaki z długim rękawem. Tak. I to tak samo, to już patrzyliśmy. Natomiast jak tutaj widzicie, na półkach Lulu i Wojtusia jest totalny chaos. Też to będę musiała dzisiaj posprzątać, bo te nowe ubranka muszę gdzieś zmieścić. Tutaj jak widzicie, czegoś szukałam i rozwaliłam całą górę.
A tutaj też chyba za czymś grzebałam i też to wszystko zaczęło powoli się walić. Więc dzisiaj zrobię w tym porządek i też te rzeczy, które będę miała na sprzedaż, na pewno wrzucę na grupę i będziecie sobie mogli powybierać za, myślę, fajne pieniążki trochę tych rzeczy dla waszych laleczek. O, jak widzicie, tych rzeczy z lumpika jest całe pudło, takie duże pudło z Kubusiem Puchatkiem, więc postaram się to jak najszybciej Wam pokazać, żeby Was nie zanudzić.
Tak, żeby się nie obudziło. Wysłuchaj się, Paweł.
Tak, pierwszą rzeczą są takie buciki, a właściwie sandałki dla Juniora. Bardzo fajne, takie po prostu butki niechodki na lato. Później mamy takie sandałki, one są za duże na Lulu, więc myślę, że dla jakiegoś toddlerka będą idealne, więc tutaj one będą wystawione na sprzedaż.
Tak też można? Mhm. Można tak. I teraz mogę się przechylić. I to
Dalej też mamy takie butki niechodki, bardzo ładne. I też są na Lulu za duże, więc wystawimy je na jakiegoś toddlerka do sprzedania.
razem pokażę.
O, to jest rozmiar na 3-6 miesięcy z F&F, chyba to widać. Więc jeśli będzie ktoś zainteresowany, to później to będę wystawiać na Allegro, będzie można sobie kupić takie rzeczy. O, tutaj też z takich drobiazgów są takie majtusie z falbanką. Też pod sukieneczkę dla Lulu będą idealne. Tutaj mamy taki bociak na Lulu też, na 62, różowy z takim drzewkiem. On chyba kosztował złoty 50, więc tutaj cena była naprawdę super i już ubierałam go na Lulu. Jest może tutaj troszeczkę za długi na dole, ale jak się ładnie popodwija, to jest super. Dalej mamy taki zwykły bociak granatowy w kropeczki, też na Lulu. Tutaj tak, bluzeczka z Tweetim, troszkę za duża na Lulu, więc będzie do wystawienia na sprzedaż. Tutaj dalej mamy taki czarny bodziak z kucykiem. Super dla mnie ekstra, więc też na Lulu powinien być idealny. Ostatnio przyszedł do mnie ten bodziak niebieski, który Wam pokazywałam w poprzednim nagraniu, który sobie po prostu pani pomyliła i wysłała do mnie zły. I tutaj właśnie dostałam takie dwie rzeczy gratis, czyli na rozmiar 50 taki też bodziaczek z długim rękawkiem. I drugi bodziak, który był w prezencie, to jest właśnie taki też z długim rękawkiem na rozmiar 50, więc tutaj na Emilkę go mierzono, na Wojtusia jeszcze nie, na Emilkę jest idealny, więc na Wojtusia powinien być tak samo dobry. O, tutaj mamy, jak widzicie, dwa identyczne bodziaki z takim fajnym wzorem na rozmiar 56, więc na moje bliźniaki, czyli na Wojtka i Emilkę jest, no oba są za duże, ale myślę, że jak fajnie się je popodwija, to będą ok.
O, tutaj ten jest taki sam. Dalej mamy taki bociak z długim rękawem, ze starymi autkami na Wojtusia z długim rękawem. Chyba kosztował 2,50, więc naprawdę cena super. Tutaj mamy taki cały pajacyk ze strażnikami królowej brytyjskiej bodajże. Przynajmniej tak to wygląda. No ale mogę się mylić. Z Mini Club. Bardzo dużo tutaj rzeczy było na ciuchy właśnie z Mini Club. I też z Nexta. Większość chyba była z Nexta, więc sobie zaraz zobaczycie resztę. To jest na Wojtusia. Jak widzicie, rozmiar Small Baby, czyli to jest 50. Następnie mamy zwykły bociak w takie kosmiczne rakiety. Za niego zapłaciłam złotówkę, więc naprawdę fajnie. No tutaj też taki bociak, też chyba złotówkę za niego zapłaciłam. To będzie w prezencie dla Darii, dla jej laleczki obecnej, czyli dla Stasia, więc ja tutaj odkładam dla Darii. O, i tutaj mamy, tylko to wczoraj prasowałam, wszystko prałam i prasowałam, ale jak widać już się zdążyło zgnieść. Tutaj mamy taki rampersik z Nexta. Ubrałam go na Emilkę, ale na nią jest stanowczo za duży, więc on będzie na Lulu. Tutaj niestety metka jest odcięta i nie było widać, jaki to jest rozmiar, ale na oko to jest takie no 56. Dalej mamy taką sukieneczkę z kokardką. Ona jest właśnie na taki rozmiar między Emilką a Lulu, chociaż może na Lulu być dobre. No ale zdecydowałam się, że jednak wystawię to na sprzedaż. To też będzie można sobie kupić. Najpierw wrzucę to na grupę, a później to, co się nie sprzeda, będę wystawiać na Allegro. O, dalej mamy taką bluzeczkę w paseczki z drewnianymi guziczkami z Nexta. Bardzo ładna, też chyba kosztowała 2 albo 3 zł, więc naprawdę niewiele. I ona pojedzie do Darii dla Staśka. Dalej mamy takiego zwykłego bociaka z ptaszkami i chyba nawet identycznego dostałam w wyprawce chyba z Emilką, więc kupiłam drugi taki sam, bo jest bardzo ładny i będzie i dla Emilki, i dla Lulu. O, tutaj jest ten bociak, o którym Wam mówiłam, który miał do mnie przyjechać wcześniej, zamiast niego przyjechał całkiem inny. I to jest takie właśnie cudo na rozmiar 50. Idealny dla Wojtusia. Cudny jest ten wzór, bardzo mi się podoba. Super. To była jedna z najdroższych rzeczy na ciuchach, bo kosztowała mnie 11 zł.
To jest dla wcześniaczków taki bodziak kopertowy z króliczkiem. On jest nowiutki, bardzo, bardzo ładny i ja go sobie zostawię dla Emilki. No, tutaj mamy taką śliczną bluzeczkę z Bambim, przepiękną, z długim rękawkiem. Na Lulu niestety będzie za duża, więc też ją wystawię do sprzedania. O, a tutaj udało mi się kupić taki trzypak. Każdy z tych bodziaków było po piątce z Dumbo w rozmiarze 50 z Disneya, wyprodukowany przez George'a. To są wszystkie bodziaki na krótki rękaw. Pierwszy jest taki, drugi jest taki, a ten kupiłam dzień wcześniej na tym samym Ciucholandzie, bo nie zauważyłam tamtych dwóch. I na drugi dzień byłam znowu na zakupach, tak jak już Wam mówiłam, i trafiłam właśnie na te dwa, czyli na ten i tamten, który pokazywałam jako pierwszy. Super, bardzo fajne są wszystkie, więc będą i na Wojtka, i Emilkę idealne. Dalej mamy takie body z długim rękawem z H&M-u w rozmiarze 62, więc dość duże i troszkę na Lulu za duże. Lekko sprane, ale zapłaciłam za to złotóweczkę, więc stwierdziłam, że się opłaca i zostawię to dla Lulusi. Później mamy taki cudny pajacyk na rozmiar 56 z Disneya, wyprodukowany też przez George'a. Tutaj z różnymi postaciami z Disneya, z bajek Disneya, między innymi Bambi, tutaj Zakochany Kundel, Kotka Marie. No naprawdę super. Ten króliczek, nie pamiętam skąd on był, chyba ze Śpiącej Królewny, ale nie dam sobie głowy uciąć. <laughs> Więc tutaj dla Lulusi będzie taki pajacyk, naprawdę ładny. Dalej mamy takiego bodziaka zwierzątka. Cudny jest, bardzo, bardzo mi się podoba, ale stwierdziłam, że też będzie do sprzedania, więc tutaj go odkładam i wszystkie te rzeczy, które będą na sprzedaż, wystawię najpierw na mojej grupie. Jeżeli ktoś będzie chętny, to oczywiście może sobie kupić, a to, co się nie sprzeda, będę wystawiać powoli na Allegro w wolnej chwili. Dalej mamy taki śliczny pajacyk z misiem, bardzo ładny, w paseczki, taki biały w szare paseczki, z chmureczką, z misiem. Na Wojtusia jest idealny, bo już go ubierałam w ten pajacyk. Naprawdę jest śliczny. Tutaj ta chmureczka, tutaj z taką gwiazdeczką odstającą. Tutaj ten misiu taki włochaty, naprawdę fajny.
Tutaj dalej mamy taki pajacyk z Nexta w prążki. On jest dość mały. Na początku wydawało mi się, że będzie dla Ari, ale chyba jednak jest zbyt mały, więc ja go tutaj wystawię na sprzedaż, do sprzedania. On jest lekko zmechacony, więc tutaj cena na pewno nie będzie jego wysoka. O, tutaj mamy też takie spodenki, też je wczoraj prasowałam, już widzę, że się pogniotły między tymi wszystkimi rzeczami. Są takie spodenki na szeleczkach. Na Lulu są dobre, ale no nie wiem, jakoś mi po prostu Lulu w tym nie leży. O, sorry, tu jest przód. Tu jest przód z guziczkami. To jest z F&F na noworodka, więc no na Twinka i Josefa na pewno za duże, ale na taką Lulu już jest spoko, całkiem ok, więc to też będzie na sprzedaż. Manusia do nas przyszła. Ona w ogóle była w takim szoku, że ja coś powyciągałam, że cały czas chodzi i wszystko obwąchuje. Tak, teraz musisz zaznaczyć, że to twoje pudło. Jak kot się tak ociera bokiem buzi, jak teraz o to robi Nuśka, to znaczy, że zaznacza swój teren śliną. O, Nuśka już zaznaczyła, że jej karton i Rysiek nie może się do niego zbliżyć. Już, Nusia, twój teren, już przepadł Ryśkowi. Tylko dla ciebie, tak? <laughs> Jak wącha, żebyście ją widzieli. Nuśka gupolu. Ona chce na spacer iść, dlatego już ma szelki ubrane. I tutaj się powoli szykuje do wyjścia. Dalej mamy taki malutki, malusi bodziak. Wydaje mi się, że on będzie chyba nawet za mały na Josefa, więc to będzie dla jakiejś mniejszej lali. Miało być dla Zuzi, ale wydaje mi się, że na jej lalkę też będzie za małe, więc ja to tutaj wystawię też na sprzedaż. O, dalej dla Wojtusia mamy taką szarą bluzę z myszką Miki. Też bardzo ładną. O, tutaj mamy taki piękny pajacyk. Dość duży, on jest za duży na moje lale, ale ja go sobie tutaj zostawię. To jest pajacyk z Nexta, z Tytusem, Romkiem i Atomkiem. Nawet nie wiedziałam, że tutaj Next wypuścił pajacyki z Tytusem. Ale no super, naprawdę mnie to cieszy i to będzie dla Juniora, a później zobaczymy, co się z tym stanie. Naprawdę mega mi się podoba. Tutaj jest na długi rękaw z długimi spodenkami. Nusia dalej zaznacza teren. Dalej mamy takie cudne spodenki na szeleczkach. One tutaj będą dla Wojtusia. Tak, Nusia, wąchnij sobie. No skupiałaś, gdzie ty włazisz? Tak, ona musi dalej zaznaczać swój teren. Jeszcze z tej strony nie pozaznaczała. No już, już zaznaczyłaś. Ej, Nuśka, Nuśka, głupolu.
Więc tak, to zostaje dla Wojtusia. Naprawdę fajne, też kosztowało 2,50, więc cena super. Tylko jest strasznie sztywne, więc moim zdaniem tylko na lale się nadaje. Dalej mamy taki pajacyk bez rękawów, albo właściwie śpioszek to się chyba tak nazywa. W każdym bądź razie bardzo fajny, taki z wypukłą sówką w kieszonce. Super to wygląda, cały taki fajny, pikowany. Bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny. On tutaj na Wojtusia powinien być dobry, więc on tutaj z nami zostanie. Dalej mamy taki duży pajacyk, no duży, na 56 pajacyk w takie stworki. On też pojedzie tutaj do Darii dla Staśka. O, to też kupiłam Darii dla jej przyszłej Arii, więc to tutaj też odłożymy. To jest taki pajacyk na rozmiar 44, więc maleńki. Dalej mamy takiego bodziaka w prążki na rozmiar 50. To będzie dla Franka Zuzi. Też bardzo fajny, więc tutaj go odkładam na bok. O, dalej mamy też taki maleńki pajacyk, też na rozmiar 44. On nie jest jakiś idealny, ale myślę, że dla Ari będzie super. Więc odkładam go tutaj Darii. Tutaj udało mi się kupić też za Zeta taką fajną czapeczkę. Super jest, mega, naprawdę fajna. Tutaj tak podszyta. Na zimkę na pewno się przyda, więc ja ją tutaj odłożę do rzeczy zimowych. To spodnie Juniora, zapomniałam ich stąd wyjąć. No ale jak już są, to Wam tutaj pokażę. Też wczoraj kupione. Bardzo fajne dla Juniora. A później pewnie jak już je wynosi, to je sprzedamy. Dalej mamy taki pajacyk w kubusie puchatki. Tutaj dopiero zauważyłam w domu, że on ma tutaj odcięte te skarpeteczki, więc ja go tutaj już do równa obcięłam, bo on był tak paskudnie obharatany i tak po prostu zwyczajnie igłą z nitką obszyłam. Więc on będzie tutaj dla Lulu, bardzo fajny. Dalej następny to jest taki pajacyk z Kubusia Puchatka. Śliczny, naprawdę bardzo ładny. Z Kubuniem ja mam identyczny bodziak z identycznym wzorem, z takimi samymi napisami, tylko że z myszką Miki. Więc on jest teraz aktualnie dobry na Juniora, więc tutaj w jego szafie przebywa. Dalej mamy też taki pajacyk z Kubusiem Puchatkiem i z maleństwem. Też powinien być na Lulu dobry. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny.
Nie, pewnie z Disneya, z George'a, więc tutaj nie będę się grzebać za metką. O, dalej mamy taki rampersik, czy takie spodenki na szeleczkach z kieszonką. One też będą na sprzedaż, bo no właściwie Lulu raczej nie będę takich ubierać, a ktoś sobie kupi za fajną cenę. O, tutaj mam taką jeszcze bluzę z kapturem dla Lali Zuzy, dla Franusia, z takim fajnym małpiszonem, więc tutaj też odkładam dla Zuzi. O, tutaj kupiłam taki pajacyk, bardzo ładny, w ażurowy, też pewnie dla jakiejś większej lali niż Lulu. To jest taki rozmiar 62 albo 68 nawet, bo jest dość duży. Nuśka, ale się ozaznaczasz tego kartona, naprawdę. On cały czas, słuchajcie, stał w pokoju, w nim były zabawki i on był cały czas na wierzchu. Teraz go przełożyłam, to Nuśka już ociera się od niego jak wściekła, jakby to było coś nowego i koniecznie trzeba było pozaznaczać, że to jest jej. O, teraz będzie jeszcze go gryzła. No, skupiałaś, Nusia. Ona wszystko robi, żeby się tutaj pokazać, żebym ją na spacer wzięła. Pójdziemy, Nusia, pójdziemy zaraz. O, i tutaj ten pajacyk ma takie śliczne kieszoneczki. Tutaj widzicie, on jest taki ażurkowy w serduszka. Ja go też tutaj dam do sprzedania i też będzie wystawiony na grupie zaraz. No, on tutaj jest od 3 do 6 miesięcy, więc no tak jak mówiłam, to jest takie 68. A tutaj już ostatnie dwie rzeczy. Tutaj mamy takie spodenki w kropeczki z misiem. One będą dla Lulu idealne. Nusia, nie zahaczaj, bo zaraz będą twoje pazury odbite. Ja mam taką kamizelkę bardzo podobną, właśnie pomarańczową, więc tutaj Nusia zaczyna swój taniec. Dobrze, Nusia, zostawię ci to pudło, będziesz sobie mogła w nim się bawić. Tak, bo zawsze coś było w tym pudle, więc ona nie mogła sobie tutaj szaleć. No już tutaj sobie usiądzie, położy się i będzie, o, rozrabiaka. Rozrabiaka moja niedobra Nuśkowa.
Dobrze, że te rzeczy zostają już dla mnie, więc tutaj na szczęście Nuśka tylko je okłaczy, więc je będę zaraz z tych kłaków obierać. Dlatego jej tutaj pozwoliłam, bo inaczej to bym ją wyrzuciła, jakby mi coś do oddania albo do sprzedania zadrapała albo zakłaczyła. Dobra, Nusia, podnieś dupkę. Dobra, to tak, te spodenki zostają dla Lulu, do tej kamizelki zimowej, którą mam bardzo fajną. No i ostatnią rzeczą jest takie body. Zabiorę tutaj to pudło, niech się Nuśka w nim bawi. Masz, Nusia. O, to jest takie fajne sweterkowe body. Prześliczne, tutaj ma guziczki. Też na Lulu powinno być dobre, takie eleganckie, z kokardeczką. Super, niesamowicie mi się spodobało. Dobra, więc na dzisiaj to tyle. Już tutaj przygotowałam rzeczy do zrobienia zdjęć, żeby je wystawić na grupie. A jeszcze tutaj na koniec ostatni rzut oka na lalusie. Tak jak mówiłam, na razie tylko zastanawiam się nad ich sprzedażą albo nad sprzedażą tylko jednej z nich. Póki co to jest dopiero na etapie zastanawiania się, więc bardzo Was jeszcze raz proszę, bo przed chwilą sprawdziłam Messengera i okazuje się, że już 11 osób do mnie napisało. Od tego momentu, kiedy napisałam na grupie, że zastanawiam się nad właśnie tutaj skończeniem mojej rebornowej przygody, już 11 osób do mnie napisało o tym, którą lalkę chcę kupić, więc bardzo Was proszę o powstrzymanie się od tego typu wiadomości, bo jeszcze nie wiem, co zrobię, więc jak będą lalki wystawione, to wtedy będziecie wiedzieć, że można je kupić. Na razie nic nikomu nie rezerwuję i nie sprzedaję. No i tak, te rzeczy, które mam dla Darii i dla Zuzi, tylko tak jak widzicie, tam dla Zuzi nie było tego dużo. Jeszcze tutaj przerzucę rzeczy te moje Wojtusiowe i Lulu, te, które mam do oddania czy do sprzedania. No i tutaj jak się dziewczynom więcej tych ubranek dozbiera, to wtedy im te paczuszki wyślę, a resztę zaraz będę wystawiać na grupie. Więc to na razie tyle i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!